Drodzy uczestnicy dzisiejszej liturgii, jedno wydarzenie, które zupełnie zmienia bieg życia, spotkanie, które nadaje nowy sens, moment, który wywraca życie do góry nogami. Masz w swoim życiu takie doświadczenie? Myślę, że wielu z nas ma. I nie musi to być coś wielkiego. Nie musi to być coś, co dzieje się w świetle reflektorów, na szczycie jakiejś wielkiej góry czy na oczach tysięcy osób. Wręcz przeciwnie, takie momenty czasami są bardzo niepozorne, a przynajmniej tak wyglądają na pierwszy rzut oka. Jestem pewien, że dla Bartymeusza, bohatera dzisiejszej Ewangelii, tym dniem zmieniającym całe jego życie był dzień spotkania Jezusa. W kilka minut zmieniło się wszystko. Człowiek, który był niewidomy, siedział i żebrał, nagle zostaje uzdrowiony, wstaje i rusza za Jezusem. To musiał być ważny dzień dla Bartymeusza. I chociaż zabrzmi to patetycznie, to jednak powiem, dzisiaj rozpoczynamy tydzień misyjny, czyli czas, kiedy mamy sobie uświadomić, że misje są ważne i że są dla każdego z nas. I gdybym teraz zadał pytanie, czy chcecie głosić Jezusa i Jego Ewangelię, albo czy jesteś gotowy być Jego misjonarzem, to w pewnym sensie popełniłbym błąd. Jest pytanie, które trzeba zadać wcześniej. Spotkałeś już Jezusa? Tak jak Bartymeusz? Tak, żeby to zmieniło twoje życie? Tak, żebyś pamiętał dokładnie, jak to wyglądało i kiedy miało miejsce? Czy takie doświadczenie masz za sobą? Zanim pomyślimy nad misjami, zajmijmy się zatem spotkaniem z Jezusem. Jak do tego doprowadzić? Możemy podpatrzeć, co zrobił Bartymeusz. Przede wszystkim chciał go spotkać. Pewnie już o nim słyszał, pewnie wiedział, że jest cudotwórcą, że potrafi uzdrawiać, więc koniecznie chciał go spotkać. I tego punktu nie można pomijać. Czy naprawdę chcesz go spotkać? Spotkać Jezusa, który może zmienić twoje życie.
Pewnie się nasłuchałeś o Nim od rodziców, na katechezie, na rekolekcjach, może od znajomych. Jednak konkretne pytanie brzmi, czy chcesz? Jeśli tak, a mam nadzieję, że chcesz, to teraz trzeba się ruszyć. Bartymeusz mógł spotkać Jezusa, bo był tam, gdzie można było go spotkać. Logiczne i proste, prawda? Ale bywa, że ktoś robi zupełnie na odwrót. Wiemy, gdzie spotkać Jezusa. Wiemy, gdzie przechodzi i unikamy tych miejsc. A potem wielkie rozczarowanie, bo go nie spotkaliśmy. Nie jest to tak trochę, jeśli chcesz zdobyć choćby autograf Lewandowskiego, a będziesz czekał na niego pod stadionem żużlowym, to możesz mieć problem. Tak samo jest z Jezusem. Jeśli chcesz Go spotkać, to szukaj tam, gdzie On jest. Pismo Święte czytasz? Adoracja Najświętszego Sakramentu przychodzisz? Eucharystia, spowiedź, korzystasz? To są miejsca, gdzie możesz spotkać Jezusa. Tam Go trzeba szukać. No dobrze, jestem tam, przebywam, szukam i nic. Nie czuję, że On jest, nie doświadczam Jego obecności. Co wtedy? Zobacz, co zrobił Bartymeusz. On nie tylko był, ale też krzyczał. Jestem pewien, że nie było to ciche pokrzykiwanie, skoro ludzie kazali mu umilknąć. Może dziwnie to zabrzmi, ale czy krzyczysz, szukając Pana Boga? I nie chodzi tylko o to, że masz teraz chodzić po kościołach i krzyczeć. Raczej nie. Bardziej chodzi o krzyk modlitwy. Jak już jesteś w miejscach, gdzie przebywa Jezus, Pismo Święte, adoracja, sakramenty, to czy twoja modlitwa jest jak krzyk? Czy twoja modlitwa jest tak wytrwała, jak wołanie Bartymeusza? Czy jest tak gorliwa? A może łatwo odpuszczasz i się zniechęcasz? Zobacz, ile od tego żebraka z Jerycha możemy się nauczyć. Jezus wielokrotnie nauczał, że modlitwa ma być wytrwała, ciągła, nieugięta. Naprawdę możesz Go prosić, żebyś mógł Go spotkać. I może nawet nie możesz, tylko powinieneś. Bądź jak Bartymeusz. Jak już wiesz, że Jezus jest blisko, to krzycz, proś, żebyś mógł Go zobaczyć, doświadczyć i spotkać.
I głęboko wierzę, że to będzie ten moment. Moment spotkania, moment zmiany życia, moment, który zapamiętasz na zawsze. Bo prawdziwe spotkanie z Jezusem po prostu zmienia. Prawdziwe spotkanie z Jezusem po prostu zmienia. Takiego spotkania, albo raczej takich spotkań życzę każdemu jak najwięcej. Dlaczego? Bo to podniesie z ziemi, da nowe spojrzenie na życie, a może będzie też momentem uzdrowienia. Zobaczmy, że Bartymeusz po tym spotkaniu po prostu poszedł za Jezusem. Twoje spotkanie z Jezusem też będzie zaproszeniem do pójścia za Nim dalej. No i dopiero teraz to drugie pytanie, które odłożyliśmy w czasie. Skoro spotkałeś Jezusa, to czy jesteś gotowy być Jego misjonarzem? Misjonarzem dla rodziców i rodzeństwa w domu, misjonarzem dla kolegów i koleżanek w pracy, na studiach, w szkole, misjonarzem dla przyjaciół wszędzie tam, gdzie się z nimi spotykasz. I warto może na ten tydzień misyjny zadać sobie takie zadanie. Mianowicie, z kim jako misjonarz wezwany do głoszenia Bożego Słowa porozmawiam o Panu Bogu, o Ewangelii, o wierze, o życiu zgodnym z wiarą. Może z małżonką, może z małżonkiem, może z dziećmi, może z sąsiadem, kolegą z pracy, studiów, szkoły. A może z kimś, kogo spotkam i będę go dopiero poznawał. Komu opowiem o Jezusie?